Witamy serdecznie w firmie Finest dwadzieścia cztery. Chcielibyśmy przedstawić Państwu jedną z naszych ofert. Są to ładowarki mobilne do samochodów elektrycznych jednej z najlepszych firm, jaka jest na rynku, czyli firmy Duoside. Generalnie rozróżniamy dwa typy takich ładowarek, oczywiście ze względu na typ łącza, jaki jest w Państwa samochodzie. Przede wszystkim jest to Type jeden o znaczeniu J siedemnaście siedemdziesiąt dwa, czyli pięciopinowa wtyczka, występuje w większości w samochodach sprowadzanych z U S A, ale również w samochodach nieamerykańskich, takich marek jak na przykład Mitsubishi, Peugeot, Citroen czy też Fiat. Drugim standardem jest to e, bardzo popularnie nazywany Mennekes, oznaczenie techniczne sześćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt dziewięć, siedmiopinowa wtyczka, występuje w większości w samochodach sprzedawanych w Europie, e, na przykład Mercedesa, Audi czy też Volvo. Jest to wtyczka, którą często możemy zobaczyć w stacjach ładowania, na przykład w centrach handlowych czy też na stacjach paliw. Jeżeli chodzi o samą ładowarkę, bardzo ergonomiczny kształt, prosta budowa, klasa wodoszczelności I P pięćdziesiąt pięć, więc spokojnie możemy użytkować ją w warunkach zewnętrznych. Natomiast to, co będzie nas najbardziej interesowało w trakcie użytkowania, czyli panel użytkownika, są to tylko cztery diody sygnalizacyjne, bardzo prosto opisane. Generalnie informują nas o każdym statusie ładowarki, czyli kiedy ładujemy samochód, kiedy samochód jest już naładowany, kiedy występuje jakiś błąd, kiedy jest problem z baterią, więc tutaj te informacje będziemy mieli bardzo prosto dostępne. Oczywiście do każdej ładowarki dokładamy instrukcję obsługi w języku polskim, żeby mniej więcej zrozumieć i nauczyć się podstawowych, podstawowych tutaj komend. Jeżeli chodzi o samą ładowarkę, są to ładowarki oczywiście na dwieście trzydzieści woltów, czyli standardowe gniazdko elektryczne występujące w Państwa gospodarstwach domowych. Są to ładowarki o prądzie ładowania szesnastu amper. Dla porównania ładowarki oryginalne producentów tak mniej więcej oscylują od dziesięciu amper do trzynastu maksymalnie. Tutaj mamy szesnaście, nieco większy prąd ładowania, nieco większa te również moc, czyli około czterech kilowatów. Jeżeli będą mieli Państwo jakiekolwiek pytanie i problem związany z zakupem takiej ładowarki, jak najbardziej zapraszamy do kontaktu telefonicznego bądź mailowego. Wszystkie informacje naszej firmy znajdują się w opisie pod filmem. Chętnie pomożemy, doradzimy, co najbardziej będzie odpowiednie dla Państwa samochodu. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie.